Hejka kochani, witajcie serdecznie na moim kanale. Dzisiaj mam do pokazania zakupy, które zrobiłam na 11 urodziny dla Natalki. A za 2 tygodnie Natalki koleżanka będzie wyprawiała urodziny. Teraz tak z rodzinką i za 2 tygodnie z koleżankami. Wtedy Natalka będzie u koleżanki nocowała. Ja akurat teraz zastanawiam się, gdzie zabrać tam koleżanki Natalki. Myślałam nad kinem, żeby właśnie do kina zabrać i na popcorn tego, ale z drugiej strony Natalka mówiła, że to super pomysł, ale że mało tam się rozmawia, nie? <laughs> Że nie będzie można tak rozmawiać, więc z tym ma akurat rację. Chciała też na Jumping L, ale nie wiem, bo ja bym tam sama była i musiałabym pilnować, jakby się coś stało. To trochę tak dla mnie <laughs> stresujące, to nie. Myślałam właśnie, żeby na jakiś kurs tańca pójść, na taki, zapytać się, czy jest taka możliwość, żeby powiedzmy na te 2 godziny móc wykupić na kurs tańca, albo, bo jest jeszcze tutaj u nas coś takiego, że można piosenkę taką urodzinową, że powiedzmy ta grupka koleżanek może piosenkę taką urodzinową nagrać, to jest 1,5 do 2 godzin. No i płytę mogą dostać przy okazji, nie? Więc się nad tym też zastanawiałam. Zobaczymy. <laughs> Dobra, ale pierw co, to pokażę prezentem. To pierwsze co, to kupiłam taki kartonik na prezenty. Ostatnio Natalka była u koleżanki też jednej, no to też taki kartonik kupiłam, taki sam, tylko że trochę inne kolory, bo tego różowego nie było, a ta jej koleżanka też lubi różowy, ale nie było. Dobra, ja może pokażę, co kupiłam. Oczywiście ten papier. Tutaj kupiłam takie torebeczki na te takie drobne upominki, aby jak na przykład już by się skończyły urodziny Natalki, że przy wyjściu to takie drobne upominki. Nie wiem, coś słodkiego bym kupiła. Myślałam, że nie wiem, jakiś długopisik, czy jakieś tam, nie wiem, kule do kąpania, czy coś takiego. Myślałam o błyszczyku, ale ta jedna koleżanka, no na takich błyszczyków czy czegoś nie lubi w ogóle, więc nie wiem, zobaczymy. Muszę się z Natalką jeszcze ugadać, co tam kupić, bo jeszcze powiem Wam, wszystkiego nie kupiłam, ale to już takie bardziej drobiazgowe, jeżeli chodzi właśnie tutaj, co mam do paczuszki kupić. Nie kupywałam z tego względu, że Natalka teraz ma no, po weekendzie urodziny, a dzisiaj już jest piątek i ja nie chcę, żeby nie chciałabym, żeby ona słyszała, co kupiłam przy nagrywaniu, dlatego teraz nagrywam to, co mam, a resztę to są takie już drobnostki, to tamtego już nie będę nagrywała. I pokażę to, co Tutaj co kupiłam. Tu jest też jakaś rzecz dla Natalki koleżanki. Natalce kupiłam taką słodkość, ale tylko to kupiłam z tego względu, że my mamy całą szafkę słodyczy. Tam jeszcze z Wielkanocy dużo. Natalka jeszcze dostała od braci te słodkości, więc tylko takie coś wzięłam. Tutaj dla Natalki koleżanki kupiłam takie markery do podkreślania, z tego względu, że tej jednej innej koleżance też takie coś kupiłam, a że one wszystkie razem do klasy chodzą, to mówię, żeby coś tak podobnego kupić i też w podobnej cenie, żeby jedna nie miała większy prezent od drugiej, nie? Więc tutaj też takie markery kupiłam. Tutaj tej koleżance takie te czekoladki, bo ja kupiłam dwie paczki i nie zauważyłam, że dwie paczki takie same kupiłam, dlatego tą jedną dam tej koleżance. I tutaj ze słodkości jak takie tofifi jeszcze tej koleżance tutaj dam. To jest akurat na 11 urodziny. I jej koleżanka właśnie lubi coś takiego jak komiksy z Kaczorem Donaldem, to takie coś wybrałyśmy. Ona akurat teraz na wakacje będzie leciała do Stanów, więc kupiłyśmy książkę właśnie z Ameryką. No, podróż do Ameryki, bo to jest tutaj, tu są różne serie. Pierwsza to jest podróż po Europie, to jest właśnie po Ameryce, tam była jeszcze Afryka i jeszcze coś tam jeszcze było. No, ale wzięłyśmy po Ameryce, no bo jak ona leci na wakacje do Ameryki, no to coś takiego kupiłyśmy. No i jeszcze takie dwa długopisiki. One są tutaj z tymi gumkami. Nie, czy one nie są? Nie, one nie są z gumkami. No, ale takie dwa długopisiki. No, tutaj dla Natalki kupiłam też taki komiks. To jest taka książeczka, tylko to jest czarno-białe, a Natalce się ostatnio też spodobało, bo jak Natalka zobaczyła, że jej, Natalki koleżanka komiksy czyta i teraz mają na plastyce też właśnie robią komiksy, więc Natalka też takie coś ostatnio polubiała. A tu jest taka coś lipa, bo ja bym pomyślała, że to jest pierwsza strona, a to jest ostatnia, nie? Tu jest pierwsza. Te chińskie jakoś tak odwrotnie mają. Od tyłu jakoś tak się czyta. No to jedno ma tak. No i kolejne, co kupiłam, to też książeczkę Natalce. To akurat kolejną część. Jedną część, pierwszą część już Natalka ma. I tutaj kupiłam następną. No.
Żeby miała do czytania, a to na pewno jej się spodoba. To już dwie książeczki ma, plus jeszcze na Wielkanoc Natalka dostała coś takiego podobnego. To już trzy książki. Kupiłam Natalce taką piankę z Top Models. Chciałam Natalce koleżance też coś takiego kupić, ale akurat jej koleżanka z Top Model nic nie lubi, więc ona takich dziewczęcych rzeczy nie lubi za bardzo, więc wzięłam tylko Natalce. To jest akurat z taką szczoteczką do mycia i będzie miała Natalka. I kupiłam do tego jeszcze Natalce taką maseczkę, bo ostatnio byłyśmy i Natalka mówiła, że ona by chciała tą maseczkę, by chciała, ale ja tak jakoś mówię, że a nie, czy tego, bo ja myślę, no jak ona chce, no to kupię to na urodziny. <laughs> No i taką maseczkę. Ona jest tutaj w takie dwie te części. No. Aha, tutaj jest jakiś coś plastikowy do chyba nakładania albo do mieszania. No. To będzie Natusia miała. Tu jest kolejna pocztówka na życzenia, żeby pieniążek włożyć. Nie było nic specjalnego, jakichś takich ładnych z tymi właśnie kopertkami, chociaż to by można też samemu zrobić, ale już mi się nie chciało bawić i ten, tak żeby tutaj jakiś pieniążek móc dać. Kupiłam Natusi, aha, taki jeszcze długopisik różowy, coś takiego. Tutaj jest akurat z gumką, one są bardzo fajne, one za tanie nie są, ale one są bardzo fajne.
No i fajne.
Co kupiłam Natalce, to rzecz, którą już długo mówiła, bo mówiła, że cała klasa to prawie ma i też by chciała. U koleżanki ostatnio grała, to trochę musiałam się zasiedzieć tam przy kawie, zanim skończą grać, no to jest ten Mario Kart Deluxe, coś takiego, tak gra z Nintendo Switch. No to tak mówiła, że to by chciała, więc wzięłam. A z tego Mario, co Natalka dostała tutaj od braci, tą grę, no to jej się strasznie podobało, nie? Ostatnio myśmy tak, Natalka pierw się uczy, tak godzinę czy tego, a później jak już jest wszystko koniec, odrobi lekcję i się już skończy uczenie, no to ona zawsze mówi, mama, pogramy, pogramy? Bo jej się tylko ta gra spodobała, tamtę resztę już tak sobie, chyba będę musiała tamtę resztę sprzedać i coś innego kupić. No, ale tutaj ta jej się pewnie też spodoba, więc jo. I taki największy prezencik to kupiłam na 11. urodziny takie mazaki. <laughs> 152, nie? 152. A Natalka uwielbia takimi malować. Ona bardziej właśnie woli takimi niż kredkami. Ma kredek z 120, ale kredków mało używa, jak właśnie to, nie? A tego kupiłam. 152. Tego tutaj pełno jest i to jest taka duża skrzynia, nie? Jak skrzynka z narzędziami. Naprawdę, ej, 152. I tu jest ich pełno tych kolorów. Tam były jeszcze takie mniejsze po parę tylko pakowane, po 12, były troszeczkę większe, ale ja mówię, że jak już na urodziny, to kupię na urodziny już taką konkretną pakę, nie będę się Natalce bawiła z takimi malutkimi, to wezmę taką konkretną. Nie wiem, czy jakieś z tych ma Natalka, ale ona dużo maluje, więc jo, wzięła. Wcześniej malowała dużo kredkami, a teraz właśnie maluje dużo takimi. No to będzie miała skrzynię. Bo kredków nie wiem. Ostatnio to tak kredki kupiłam, ale tak kredek mniej jakoś używa. No to będzie miało, jak to Natalka zobaczy, to ja powiem wam, że ona <laughs> zwariuje, jak to zobaczy to i tą grę jak zobaczy. No to będzie happy, bo ona cały czas o tym gada, nie? Już mówiła od dłuższego czasu. No i tu książeczki, ale to książeczki, ona się z książeczek oczywiście zawsze cieszy, ale to jest mniejsza radość jak to, czy tutaj to. No dlatego tak ja powiem wam, no i to wszystko tutaj pochowam, ale będę musiała teraz na szybkiego zapakować, zobaczę, która godzina. Wow, w pół do, mam jeszcze pół godziny dobre. Będę musiała na szybko to tutaj spakować i na szybko takie drobne rzeczy popakuję. Jak to dla Natalki koleżanki, no to ja spakuję później, jak Natalka przyjdzie, bo to za 2 tygodnie urodziny ten wyprawiają. One ogólnie mają za 2 dni urodziny, nie? Ale dla koleżanek są troszeczkę przełożone. No już tu mam wszystko popakowane. Tutaj też to, co tam trzeba, te słodkości to nie, tego też chyba raczej. I jeszcze mi się wydaje, że jeszcze coś bym drobnego Natalce dokupiła, żeby tak tutaj pusto nie było. Teraz pojadę do miasta. Po Natalkę jeszcze będę miała chwilę czasu, to zajdę do Müller i zobaczę, co by jeszcze Natusi coś dokupić. A jak nic nie znajdę, no to będzie to, co jest. Ale mi się wydaje też bardzo fajny prezencik. No, a to pudełko super, bo akurat Natalka ma tapetę taką samą, paski biało-różową, więc to pudełko będzie super pasowało. Dobra.
No, wszystko mam popakowane. I to mogę teraz po Natusie w końcu jechać. Dobrze, jakby co, to do usłyszenia i do następnego. Pa!